Hej kochani, z tej strony Marta, witam Was serdecznie w kolejnym stajennym vlogu na moim kanale i zapraszam na dzisiejszy odcinek, a w nim pojedziemy do stajni, do Martenika. Zobaczymy, jak on się czuje w nowym miejscu, czy ma już zrobiony padoczek, czy stoi jeszcze na kwaterce. Bardzo chciałam Wam pokazać pierwszy wyjazdowy trening Martena, który oczywiście odbył się w nowej stajni, na nowej hali i zwyczajnie potraktowałyśmy go jako taki, wiecie, pierwszy wyjazdowy trening. Nie dawałyśmy mu zbyt dużo czasu na takie, wiecie, oglądanie stajni i tak dalej, na taką aklimatyzację, bo on będzie miał teraz dużo treningów wyjazdowych, bo chcemy się przygotować do zawodów. No i to był taki pierwszy, który miał nam pokazać, jak właśnie Marten się będzie zachowywał, czego się po nim spodziewać i powiem Wam, że on mega się spisał, nawet udało się go pojeździć na cordeo i jestem w totalnym szoku, bo to przeszło moje najśmielsze oczekiwania. I plan na dzisiaj jest taki, że Marten ma trening, miał mieć trening pod Wiktorią, ale zobaczymy, bo może właśnie uda mi się już dzisiaj na niego wejść. A co do filmu, to będzie taki właśnie łączony odcinek z pierwszego wyjazdowego treningu.
Ale serio, ja się tak jarałam teraz zmianą tej stajni.
Cieszę się, bardzo dobrze.
Ale lubię tamtą stajnię. Wszystko super. Wszystko super tutaj. Jak ci się podoba nowy domek? Jeszcze nie wiesz, czy ci się podoba? Podoba ci się, będzie fajnie. Muszę ci pokazać ten plac. Na mnie serio zrobił bardzo duże wrażenie ten plac.
To na halę jak będziemy szły, to będziemy miały po drodze, nie?
Słucham?
Mówię, że na halę jak będziemy szły, to będziemy widziały.
Nie, bo plac jest za halą.
A, dobra.
Ale fajny, bo jest taki duży, oświetlony. Dawaj Ginę, nie tą. Druga noga, ej! <laughs> Nie podaję mi to. Daj. Daj. Ale on naprawdę, Wiktor, jest taki grzeczny często.
No teraz też jest bardzo grzeczny, no on jest w nowym miejscu, zobacz, że stoi, nie kręci się. To, że tam się rozgląda, przestąpi z nogi na nogę, to tam nic, nic dziwnego, nie? Ale widzisz, nogi też ci podaje. W nowym miejscu często konie nie chcą podawać nóg. Tak, bo to jest kwestia ucieczki. Jak zabierasz mu jedną nogę, to on na trzech nie ucieknie.
No to racja.
A jak koń wie, że nie może uciekać, no to się stresuje wtedy, prawda?
Bacik masz?
Mam. Kask mam i sprzęt też mam.
I w sumie jesteśmy już gotowi, zadeskowane.
Tak.
Idziemy. Ale jestem ciekawa właśnie, jak on dzisiaj na tym treningu będzie. Czy możemy wejść?
No, proszę. No nie wiem, jak to będzie.
Czemu?
A, no bo moja kobieta chciała se fryza kupić, ale dopóki nie widzi na żywca, to jeszcze dawałem radę jakoś.
Ja mam kobyłę do sprzedania. Ja fryzów z własnej woli do stajni nie ściągam.
Siwa piękność. Że on się strasznie stara i w porównaniu z każdą stajnią, w której byliśmy do tej pory, ale to wychodzi z wiekiem i jakby z doświadczeniem, to on tutaj jest taki mega spokojny na tym pierwszym treningu. On się potrafi w locie uspokoić, ale nie spodziewałam się, że tak szybko będzie odpuszczał.
Bardzo ładnie. Myślałam, że będzie gorzej, że z każdym kółkiem on będzie tylko bardziej tracił tą równowagę.
Ho, ho, ho.
Tak.
Ładne zagalopowanie.
Super.
Wiesz co? Ja bym spróbowała na cordeo sobie zagalopować.
Zaokrąglić. Bez ogłowia czy z ogłowiem?
Właśnie nie wiem.
No dobra, i Wika będzie próbowała na cordeo. Ale z wodzami tym razem. Gdzie oni są? O tam. Pięknie. To ty?
Nie ma problemu dla nas. No dobrze. Mentalnie się czujesz dookoła Marty lepiej, także <laughs> nie zostanie.
Ale fajnie, bo idzie tak, opuszcza tą głowę, ale już tak węsząco, już ma ten nosek tak do przodu.
Tak, i widzisz, jak tam podeszłaś ze mną, to on się tam 100 razy lepiej czuł niż jak sama tam podjeżdżałam. Bo dał się tam sprowadzić na koło na cordeo. <laughs> Wcale nie musiał tam iść, nie?
Pięknie, Martynik, jaka jestem z was dumna.
No tak, tu trochę emocji, niby dużo nie było, ale i ciasne zakręty i wszystko, i się troszeczkę konik zagrzał. Zagrzał.
A naprawdę jestem mega dumna z niego.
No, mnie też. Miło się na nim jeździło. Może nie było jakiejś super stuprocentowej kontroli, ale nie był też taki, żebym nie była w stanie nic zrobić, nie?
Pokażę Wam coś, co jest dla mnie po prostu najfajniejsze. Tu mamy siodlarnię naszą. Tu jest siodlarnia szkółkowa. A za tymi drzwiami, moi drodzy, znajduje się już stajnia i boksik Martenka. Ale masz tu jeszcze ciemno. Tak? Idziemy, ale powiem Wam, że nie jest łatwo. Jest dzisiaj niezbyt dobry i taki turbo napięty i w ogóle nie dał się osiodłać. Był duży problem. No ale zobaczymy, jak będzie na treningu.
Bo jak stępem nie dasz rady wyjechać szeroko, to w galopie tym bardziej nie wyjedziesz.
Jestem z siebie mega dumna, że w ogóle wsiadłam i że udało się zagalopować. Przeżyliśmy wszyscy, tak? Wracamy, jesteśmy już po treningu i w sumie na szczęście na tym treningu Marten był bardzo grzeczny. Tylko te pierwsze zagalopowania były takie słabe, w ogóle nie mogłam zagalopować, no ale w sumie się udało. Wiktoria oczywiście poprawiła te brzydkie zagalopowania. No i wchodzimy sobie już do stajni. Będziemy się czyścić, damy meszyk, no i wyprowadzę go już na padoczek. Marten już na swojej kwaterce i ta kwaterka jest naprawdę taka dosyć duża, bym powiedziała. Później będzie dołączona do stada, no ale to jeszcze kilka dni. Widzę wejście numer 1 i tutaj będzie miał sąsiadów. Także taki nowy przybysz tutaj jest. 3 koniki.
O, wodę tutaj, ale to nie szkodzi, bo może mieć wodę i tutaj.
To bez różnicy.
Bo on ma tutaj dojść, nie?
Hej, do mamy idziesz?
Już jemy, już jest to. O, widzisz, tak właśnie o to chodzi. Tak. To trzeba się trochę napracować, stary.
O, idzie się przywitać.
Co się dzieje?
Tam jest stajnia taka wolnobiegowa, no i są tutaj koniki. Tutaj oczywiście synuś będzie musiał przyjść. <laughs> Tak, będziesz jadł kamerkę. Tak, ja już jadę. Ja już jadę, a ty zostajesz sam. Tak. Tak, pieszczoszku. Zostajesz sam.
Ja się z Wami już żegnam. Jeżeli podobał Wam się odcinek, to oczywiście wciśnijcie łapkę w górę. Zachęcam także do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, drogi widzu. Także miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.